Sprawcy, którzy działają w zakresie okradania mieszkań, no też tutaj działają różnymi sposobami. Najczęściej sprawcy obserwują takie mieszkanie, chcą zobaczyć, czy w tym mieszkaniu ktoś jest, czy mieszkanie może jest puste, zobaczyć, kiedy takie osoby z mieszkania wychodzą, czyli krótko mówiąc, chcą się zorientować, kiedy dla nich będzie najbardziej dogodna pora, aby dokonać włamania, aby włamać się do mieszkania i, i ukraść z tego mieszkania przedmioty wartościowe. Oczywiście tutaj możemy wiele zrobić, aby, aby utrudnić pracę włamywaczom. Zacznijmy może od zabezpieczeń technicznych. Tych zabezpieczeń na rynku jest bardzo wiele w tej chwili dostępnych. Tutaj jednak należy zwrócić uwagę na zabezpieczenia atestowane. E, oczywiście nie chodzi o to, żeby z domu robić jakąś fortecę, ale stosować podstawowe zabezpieczenia drzwi, e, okien, e, to na pewno utrudni włamywaczom dostanie się do środka. Kolejnym elementem, który często włamywacze wykorzystują, to są pozostawione drzwi, pozostawione, pozostawione uchylone drzwi, uchylone okna. Często jeśli mówimy na przykład o, o, o domach, to często te okna są pouchylane gdzieś w pomieszczeniach na parterze czy w pomieszczeniach piwnicznych. To powoduje, że sprawca będzie próbował wykorzystać właśnie uchylone okno tak, aby dostać się do środka. Bardzo często wtedy, kiedy wyjeżdżamy na, na pewien okres, opuszczamy nasze mieszkanie, ono zostaje same. Wtedy przed wyjazdem musimy dokładnie jeszcze się upewnić, bo zaoferowani powiedzmy wyjazdem i tym, co nas w najbliższym, najbliższych dniach będzie czekać, na przykład wyjeżdżając na wakacje, no często niestety właśnie zapominamy upewnić się, czy, czy drzwi i okna są pozamykane. Więc jakby to jest podstawowa rzecz, pozamykanie drzwi i okien, skorzystanie z zabezpieczeń technicznych. No i tutaj też dobrym takim sposobem na, na to, żeby nasze mieszkanie było bardziej bezpieczne, to jest tak zwany dobry sąsiad. Bardzo często w naszym otoczeniu mamy właśnie zaprzyjaźnionych sąsiadów, takich, których, którym możemy ufać. Jeśli nie, to możemy też oczywiście skorzystać tutaj z pomocy naszej rodziny. Chodzi o to, by podczas naszej nieobecności ktoś pojawiał się w naszym mieszkaniu, zapalał światło, zbierał z wycieraczki reklamy, bo one też w pewnym stopniu świadczą o tym, czy kogoś od dłuższego czasu w mieszkaniu nie ma, czy, czy ktoś na bieżąco tam przebywa, zabieranie korespondencji. To wszystko powoduje, że to mieszkanie pozostawione przez nas jest po prostu ożywione. I tutaj tej pewności już sprawcy takiej nie będą mieli, czy, czy mogą bezkarnie i, i, i dla nich w bezpieczny sposób włamać się do mieszkania. Oczywiście warto też pamiętać, żeby wyje-, wyjeżdżając pozostawić, czy to właśnie sąsiadowi, czy, czy rodzinie, informacje, gdzie będziemy w tym czasie i oczywiście telefon kontaktowy na wypadek, jakby doszło do włamania, to żeby nas te osoby mogły szybko o tym powiadomić.